Aż trzy mecze halowego Pucharu Polski rozegrano jednego dnia w Przodkowie. Po meczach AZS-u Uniwersytet Gdański z Wisłą Krakbet Kraków i Budmaksu Przodkowo z drużyną Pogoni 04 Szczecin niejako na deser fani mogli obejrzeć czarnego konia zeszłorocznej edycji tych rozgrywek, czyli Mściwoja Kartuzy w pojedynku z Gattą Active Zduńska Wola. Gospodarze podeszli do tego spotkania bardzo poważnie, jednak mimo profesjonalnego przygotowania nie udało się drużynie Sebastiana Letniowskiego wyjść z niedzielnego pojedynku zwycięsko. Spotkanie rozpoczęło się punktualnie o godzinie 19 przy niemal pełnej hali spragnionych dobrych zawodów kibiców. Ci, którzy kibicowali jednak gospodarzom, pierwszy zawód musieli poczuć już w pierwszej minucie meczu. Po dobrze rozegranym rzucie rożnym bramkę dla Gatty zdobył czołowy zawodnik futsal Ekstraklasy Daniel Krawczyk. Gdy gra Mściwoja po knockdownie z pierwszej minuty wreszcie zaczęła się powoli układać, kolejny cios wyprowadziła Gatta Active Zduńska Wola. W ósmej minucie na 2-0 dla Zduńskowolan podwyższył Krzysztof Adamski. Tuż przed przerwą, po znakomitym wykonaniu rzutu wolnego, Maciej Osłowski ponownie wlał w serca kibiców radość i nadzieję na korzystniejszy rezultat w drugich 20 minutach.
Mimo olbrzymiej motywacji w szatni drużyny Mściwoja Kartuzy w przerwie, obraz tego spotkania w drugiej połowie niewiele różnił się od pierwszej. Co prawda gospodarze ambitnie walczyli i starali się ile tylko sił w nogach, ale jednak to goście zdobywali bramki. W 24 minucie na 3-1 wynik podwyższył Igor Sobalczyk, a 6 minut później Michał Szymczak dołożył kolejną bramkę. Co prawda w 32 minucie Przemysław Kostuch zdołał zdobyć bramkę kontaktową, jednak przy przedłużającym się wyniku 4-2 dla Gatty trener Sebastian Letniowski zdecydował się wycofać bramkarza. Manewr ten na niewiele się udał, gdyż do końca spotkania strzelali już wyłącznie zduńskowolanie. Co więcej, drużyna z Kartuz nie zdołała nawet poważnie zagrozić bramce Dariusza Słowińskiego. Przegrana z wyżej notowanym rywalem nie sprawiła, że po meczu w szatni Mściwoja Kartuzy było cicho i smutno. Oczywiście żal po porażce na pewno istniał, jednak fakt dojścia aż do 1/8 finału halowego Pucharu Polski może nazywać Mściwoj swoim sukcesem. Słowa pochwały dla zawodników Gatty po tym spotkaniu padały nie tylko z ust przedstawicieli Mściwoja, ale także sam trener Wojciech Sopur bardzo chwalił swoich zawodników za postawę w niedzielnym spotkaniu.
Gata to, ja powiedziałem, to poza Wisłą był najmniej przez nas lubiany przeciwnik, tak? Jak gdyby dużo indywidualności. No i dzisiaj pokazali nam, no, gdzieś tam miejsce w szeregu, byli zespołem lepszym. No, przy odrobinie szczęścia można było nawiązać walkę, ale mówię, dzisiaj troszeczkę zawiodła, tak jak mówiłem, nasza obrona.
No, Gata zagrała dzisiaj, wydaje mi się, na miarę swoich możliwości. My nie byliśmy w optymalnej dyspozycji. Wykorzystali wszystkie nasze błędy praktycznie. Byli w 100% skuteczni, no i chyba to zaważyło na końcowym wyniku.
Jeszcze wydaje mi się, że my jako nieliczna drużyna podeszliśmy bardzo poważnie do tego meczu. Wiedzieliśmy o tym, że to jest bardzo dobra drużyna. Mieliśmy takie sygnały z Polski tutaj i dlatego tutaj uczulałem zawodników, że jeżeli od początku nie zagramy konsekwentnie zarówno z tyłu, jak i nie będziemy wykorzystywać sytuacji, które nam się nadarzą, to niestety ale tutaj może być problem, tak? I w związku z tym taki wynik, a nie inny. No i nasza gra też uważam, że bardzo dobra.